Chińczyka.
Jezu, wypierdalaj do tej swojego kurwa Azji. Gdzieś pieprzę te zupki chińskie.
Jesteś głupi. Ja pierdolę. Czemu ja, czemu nasza postać?
A wiecie, że wiecie, ej, wiecie, że ona będzie sama gra?
No. O, już nie będzie.
Właśnie wyszła przez siebie. Właśnie wyszła z twojej winy.
<laughs> Chyba cię usłyszała.
Gnoju.
Facing the Knight. Jestem ciekaw, kto to jest Facing the Knight. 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 Aaaa!
Rycerz. Ej, pierwszy raz będzie rycerz. Nie, nie wiem, co on robi.
Jezu, on będzie rycerz. Siedzi koń na białym rycerzu.
Ja nie zdążyłem przeczytać reportażu.
Na białym rycerzu był koń.
Będzie walił konia.
Był, był
Palił.
Konia.
koń na białym rycerzu. Na białym rycerzu był koń.
Tam będzie chyba, co? Czy nie? Gdzie może być ten?
Mamy grać.
Tu, w tym domku.
Chowamy się do piwnicy, chłopaki.
Ej, w tym domku może być.
Suzy już robi.
Ja do szafy idę. On tu gdzieś jest. Wbijaj do szafy. Bez biegania. Dobra, mamy piwnicę w takim domku.
Okej, zbliżam się powoli.
E, gdzie on jest?
Gdzieś tu krąży.
Ja pierdzielę, myślałem, że to beczka. On jest przy was?
Chyba, no, gdzieś tu krąży. Jest blisko.
Cześć. Cześć, Czarek. Nie musiałeś biegać.
Tam.
Czy on zszedł już do piwnicy?
No tak, nie widziałeś go?
Nie. O, widzę go.
Panie, gdzie wy jesteście?
Kiedy idziemy?
Chodźmy.
Idziemy do ciebie. Nie, no nie mogę, bo sam będzie robił.
A tu, my, ty my zginiemy od razu.
Ja nie, ja mogę samodzielnie zejść z tego, z haka.
Aha.
Cześć, Kamilu.
Ej, to jest moja skrzynka, zostaw ją.
Nie. Nie. Nie.
Ja wam powiem, kiedy będziecie spierdalać, bo ja mam tutaj idealny widok. Nie świeć tą latarką!
Nie świeć nam po oczach, to boli.
On będzie widzieć to. Jesteś zjebany, kurwa? Jesteś taki pojebany, kurwa, jak Kamil. No kurwa.
Ciekawe, kto pierwszy. Ej, już jeden generator robi. Kończy. A gdzie Kuba polazł?
Y, na zewnątrz.
Poszedłeś sobie od nas?
Ale tam typiarek goni morderca, no.
A tu jest. Nie pomagaj jej. <laughs> O, drugi generator robi, no zobacz. <laughs> Jeszcze wygra. O.
Szybko!
Idzie.
Aha.
W niej ja zginę przez czarka, bo biegał.
Ej, idę do szafy, idę do szafy, idę do szafy. Idę do szafy. No Kamil, no... Ja miałem iść do szafy, no kurwa, Kamil. Miałem iść do szafy, no nie, no Kamil, otwórz szafę. Mieścimy się we dwójkę.
Ej, Kuba, ty ty się skitrałeś w szafie?
Nie, jestem obok mordercy.
Pokaż.
Ty u mnie przeszedłeś, ty u mnie przeszłeś przez zamknięte drzwi.
Ja u siebie też.
Okej, morderca mnie goni. Ja idę do piwnicy do was, czekaj.
<laughs>
Jezu! Belkę szybko! Biegnę do was.
Jak biegniesz do szafy z- ze speedem, to cię zauważy. Zau- będzie miał oznaczoną szafę.
Wiem, wiem, ale biegnę do was, zaraz, zaraz pójdę do was, pobiegnę.
No to biegnij. <laughs> Nie waż się. Ja tylko patrzę tam do góry.
Ja też tam właśnie patrzę cały czas.
<laughs>
Ej, Kamil, we... Ej, Kamil, wejdź do szafy. <laughs> Kamil.
Ej,
Nie widział mnie!
Ej, on cię nie widział naprawdę?
Nie widział mnie!
On se, on se poszedł! On se poszedł!
On sobie poszedł!
Ej, idę do szafy. Kurwa.
Ej, Kamil, wejdź do szafy.
Ej, Kuba, wejdź do szafy.
Ej, Kamil.
Nie denerwujcie mnie.
A ja chciałem specjalnie, żeby on mnie zauważył, kiedy do Kamila tego.
A beka. On tu nie idzie. No, idzie no.
A Suzy się pewnie zastanawia, Boże, ja wszystko muszę robić.
No, dosłownie, nie.
Biedna Suzy.
Kuba.
<laughs> Nie
Kamil jest tutaj, tutaj. Tutaj jest.
On tu jest, on tu idzie, on tu idzie, on tu idzie.
No to chowaj się!
Ale ja chcę do szafy.
No ja, ja se...
Ja chcę do szafy.
No nie troluj gry!
<laughs> Kamil, wejdź do szafy. Kamil, wejdź do szafy.
No nie psuj gry!
Tu on jest, tu! Tutaj w tej szafie się chowa.
Tutaj jest! Tutaj!
<laughs> Tutaj, tutaj on jest.
Tutaj!
Ej, go. Bierzcie go, bierzcie.
Ej, właśnie.
Tutaj. <laughs> Ej, chodź do mnie, chodź.
Ej, bo nie mogę wyjść.
<laughs> Dobrze.
Ona,
A to Suzy.
ona to Suzy! Ja pierdolę.
No nie, znalazła nas!
<laughs> Ale wtedy wejdź do szafy, Kamil.
Ona kiwa głową!
Kamil, wejdź do szafy.
Ej, tu on jest!
Ej, dobra.
Tutaj!
Ej, to...
Tam!
<laughs>
<laughs> Nie, jak on przyjdzie i pokaże cię palcem, to ja się zdenerwuję.
Nie, zostaw Suzy, zostaw Suzy, ona nic nie zrobiła. A nie, to Kamil. Tutaj Kamil siedzi?
Nie, to nie ja. Ja jestem, ja poszedłem.
No tak. On naprawia silnik przecież.
<clears throat>
Dwa.
Kamil, wejdź do szafy. Kamil, Kamil, Kamil. Ej, on tutaj jest, tutaj! Bierzcie go! Tu jest Kamil, tu! Tutaj! Bierzcie go! Ej, Kamil, wejdź do szafy, <laughs> Kamil!
<laughs> Ja pierdolę. Macie downa.
To się nigdy nie znudzi.
A. Kamil, wejdź do szafy. Tu on jest, tutaj!
Tu jest Czarek! Znaczy Kuba.
Kamil.
No, no nie rób mi tego! Ej, to jest chamskie, co ty robisz? Co...
Wiesz co? Wiesz co było chamskie? Wiesz co było chamskie, kiedy mi to samo zrobiłeś?
No proszę, no!
Zrobiłeś mi to samo.
No to idzie! On cię widzi. On, on cię widzi.
Chowaj się, Czarek. Chowaj się, Czarek.
On was widzi.
Poszedł sobie.
Okej.
<laughs> Poszedł.
Okej, nie ogarnia? <laughs>
Chodź, Kamil.
On chyba nam każe wyjść stąd?
Nie, on, on mnie nie widzi chyba. On jest jakiś fryki.
Ja nie ogarniam.
Kruk, kruk nad tobą, Kamil, jest.
No widzisz, wszystko twoja wina.
Ej, Kamil, wejdź do szafy, proszę.
No daj mi wyjść z niej.
Uspokojcie się.
O, o tu jest, o tu jest.
Idź w cholerę.
On mnie nie widział!
<laughs> Masz wyjść stąd.
Czemu ja?
To Kuba, idź tam.
A, E, co ja mam?
Masz tam iść.
O, o, tu jest Suzy! Suzy tu jest! Tu jest Suzy obok niego.
<laughs> O co tu chodzi, Czarek?
O, ona każe mu podejść. O, w dupę! O, w dupę! Ej, widzicie to? Nie! Otwieraj! Kamil! Otwieraj! Kamil!
Nie,
Otwieraj! Nie.
Już trzy kroki nad nim są.
ja nie ogarniam.
Dobra, ja spierdalam stąd. Nie wiem, jakby ja stąd spierdalam.
Czekamy. A on nas goni! On nas goni! <laughs>
<laughs>
A, a, on mnie goni!
Ej, ja poszedłem znowu na dół, nie? Ja poszedłem znowu na dół.
Ej, pokazujmy na siebie ciągle.
Za to.
Jaki troll. On poszedł.
Ej, dawajcie, pokazujemy na siebie ciągle.
<laughs> Ej, teraz tak.
<laughs> Ma taki idiotów.
A! On tu jest! Uważajcie tutaj, proszę, widzicie? Dobra, idę robić generator.
Ej, on stoi, wiesz o co to znaczy? Ja nie chcę powtórki z rozrywki.
Okej, dobra, idziemy stąd.
Ja nie chcę powtórki z rozrywki.
Nie ma żadnego generatora.
Ja robię jeden już.
Jeden robię już.
On cię goni?
Nie.
Kuba, chodź tu.
A tu jesteś.
Pomóż mi.
Zepsuję go, zepsuję go specjalnie.
Nie, proszę, nie rób tego.
Tutaj ona jest, tu!
<laughs> Naprawmy ten generator już.
Kurde, masz szczęście.
<laughs> Do piwnicy. Do piwnicy biegniemy.
To jest żart, nie? A Czarek się wyciszyłaś. Tu on jest! On się, ej, on go, ej, ile on ma kru...
Ej, no nie.
Ile, ile on go wywali zaraz?
On ma trzy kruki?
Dobra, on jest w piwnicy cały czas. Ja idę dalej robić.
Nas widzi chyba.
Nie, on jest cały czas tego.
Ciekawe, ciekawe kogo pierwszego weźmie.
Ha! <laughs> Nie wiem. Jeszcze jeden.
<laughs>
Tu jest.
Siema.
O, jesteś. Ej, robimy ostatni generator.
Ile ty masz kruków nad sobą?
Trzech.
Eee.
No, co ty robisz?
Przepraszam. Co, <laughs> co jest?
No. <laughs>
Co jest? Suzy została porwana, ej. Bi- Biją Suzy.
Ej, jak ją powali, to będzie lipa ogólnie, bo już będzie nas też widzieć.
Podmanek w domu.
Eee, <laughs> Boże. Ja!
<laughs> Ja nie zauważyłem i też.
Ej, chłopaki, chodź. Ej, chłopaki, chodźcie, kampimy w domku.
Dobra, idę, bo ja nie umiem robić generatora, nie?
Czegoś przez to okno! A on tu jest.
Tu on jest, bierzcie go, tutaj.
Tutaj. Tutaj.
Aż spadł.
<laughs>
<laughs> Ej, on się nawet połamał.
Gdzie ono poszło?
Ja się boję.
Wracaj tu!
Chodźcie, idziemy się ukryć do szafy. Ej, chodźcie, wejdziemy do beki do szafy.
On nie... My chyba tam nie mamy wejść, co?
Wracaj tu!
No jest wejście normalnie.
Muszę, muszę cię uleczyć.
Gdzie wy jesteście?
Ja generator robię obok ciebie.
Nie wiem, ja idę do Kingu.
<laughs> Utknęła! Utknęła!
Utknęła?
Oj, nieważne. Ona utknęła. Dobra, idę robić generator.
No tu masz, Kuba, po... no Kuba, omijasz go właśnie.
Nie skrzaj mojej ciężkiej pracy.
<laughs> Zaraz zepsuję. <gasps> No on tak blisko był!
Nie klikaj w to białe!
Klikam ogólnie, chcę... Nie, nie, nie białe. Y, ledwo. A on tu jest! Ej, wystraszyłem się te... O! Ej,
Uciekaj od tego. Nie wiem, co to jest, ale u...
dostałem. Tu on jest! Co ja właściwie zrobiłem?
A on chce mnie zabić! On chce mnie zabić. Ewidentnie chce... Pomocy.
Robię generator, robię generator, robię generator.
Pomocy! On ewidentnie chce mnie zabić.
Great skilla zrobiłem. Do wyjścia.
Biegniemy do wyjścia. Jakuba za tobą biegnie.
Otwieram, te... Otwieram tego przy domu.
A ja drugiego.
Ja nie pamiętam, kiedy ja otwierałem. Zawsze ktoś z was otwiera. Najczęściej Czarek.
Ej, bo otworzyliśmy drzwi i ja nagle, ja nagle jestem uleczony.
Chłopaki, ja idę do was, dobra?
Tu on jest! Bierz go!
Poczekajcie na mnie.
Bierz ją!
Tu jest! Tu jest!
O, cześć. On tam się bawi z tym killerem. Tutaj, zobacz, tutaj.
Co to jest? Co to jest?
Uj, women, women.
<clears throat>
Co to jest? Kobietę.
Ej, spójrzcie. Uwaga, patrzcie, wyjście, możemy biec.
Tam się pali! Tam się pali!
<laughs> My to po prostu rozwala, jak my to pokazujemy. A, przepaść tam jest, musimy tam iść.
Tam się pali! Tam się pali!
Szybko. Szybko.
Gdzie jest Suzy, by the way?
Szybko.
Chyba biegnie!
Biegnie do nas. O.
Kurwa.
Nara.
<chuckles> Ej, ja <laughs> No nie!
E, wstaniesz? Wstaniesz? Nie możesz wstać?
Uciekłem!
Uciekłeś?
Uciekłem!
Uciekłeś?
Uciekłem! Uciekłem! Dostałem ten achievement. Jako powalony uciekinier.
Serio. Dobra, ej, Suzy jeszcze coś robi.
No ona się tam bawi swoim generatorem. Dobra, idziemy grać ostatnią rundkę.